Cześć, z tej strony Szymon Chudy z kanału Guitar Way. Dziś wpadam tu gościnnie, aby pokazać Wam, jakie fajne rzeczy jesteście w stanie stworzyć z wykorzystaniem Hitmaker Expansion Pack, czyli takiego zestawu oprogramowania, jaki firma Focusrite dołącza nieodpłatnie do swoich produktów. W tym celu odpakujemy sobie taki zestaw Scarlett dwa i dwa Studio, z którego wykorzystamy nie tylko właśnie software, ale również hardware, w tym przede wszystkim mikrofon pojemnościowy, którym zarejestrujemy część śladów. Gotowi? Do dzieła! To co, nim weźmiemy się do roboty, dobrze byłoby odpakować nasz zestawik. A w pakiecie, tak jak wspomniałem, mamy tutaj nie tylko interfejs dwa i dwa Studio, ale również słuchawki i mikrofon. I to właśnie z wykorzystaniem tych elementów postaram się przygotować dzisiaj coś, co zobrazuje Wam, jakie rzeczy jesteście w stanie stworzyć tak naprawdę wchodząc w posiadanie takiego zestawu.
No dobra, to wysłuchaliśmy utworu, mam nadzieję, że się Wam podobał, a teraz zapraszam Was do spojrzenia w sesję z Logica, na podstawie której postaram się Wam szybko opowiedzieć, w jaki sposób wykorzystywałem pluginy z Hitmaker Expansion Pack po to, aby osiągnąć e, taki, a nie inny rezultat. I zacznę od tego, że moim założeniem było to, aby faktycznie maksymalnie wycisnąć e, rzeczy z tej paczuszki, dlatego tam, gdzie tylko mogłem, korzystałem z pluginów, które otrzymałem, natomiast pojawiły się dwie sytuacje, gdzie musiałem skorzystać z e, rzeczy zewnętrznych. W paczce nie ma delaya, dlatego korzystam z Guitar Riga i z Tape Echo, które uwielbiam i, do, i bardzo dobrze znam. I nie było również soundu fortepianu, to znaczy był, ale musiałem sobie wybrać jeden tylko pakiet z Addictive Keys, o których za moment więcej Wam opowiem. Wybrałem Rhodesa, więc pianinko po prostu odpaliłem to, które przyszło z Logiciem. I skoro już o, tak, o tych Addictive Keys mówimy, to posłuchajmy sobie e, tego brzmienia, ponieważ od niego tak naprawdę zacząłem utwór. Jest to taka wtyczka, która ma prze, prze, przegenialne soundy e, Rhodesów i, i elektrycznych pian, także naprawdę powiem szczerze, że byłem bardzo mile zaskoczony. E, I oprócz tego, że ma te soundy, to ma też gotowe przykłady ich wykorzystania. I jeden z nich stał się tak naprawdę podwaliną i główną partią e, całego tego utworu. Ja to po prostu wrzuciłem jako loop tutaj w tracka i tak to sobie po prostu śmiga przez cały, cały utwór bez zmian. Czyli mamy po prostu ośmiotaktowy loop, który jest praktycznie przez cały utwór. I po chwili, chwili tak naprawdę skopiowałem tę partię, zapiąłem delikatny arpeggiator, wrzuciłem wszystko o oktawę wyżej, odpaliłem delay, tak jak Wam wspomniałem, z zewnętrznego pakietu, czyli z Guitar Riga. To jeszcze jest jakiś equalizer, po to, żeby pewnie takie kłujące częstotliwości wyciąć. I mamy też reverb, jest to L X czterysta osiemdziesiąt, również dodany tutaj, powiem szczerze, jest to genialna wtyczka, świetnie, świetnie brzmiący reverb, bardzo mi się podoba i, i, i używam go tak naprawdę praktycznie na każdym tracku, także bardzo, bardzo fajna sprawa. Więc tak naprawdę przychodzi drugi obieg akordów i pojawia się nam tutaj to ambientowe pianinko i robi się już naprawdę, naprawdę fajnie.
Kolejną rzeczą, którą chciałem jakby do tego dodać, no to szukałem konkretnego groove'u i tutaj ponownie skorzystałem z Addictive, ale nie Keys, tylko Drums. Powiem Wam szczerze, że choć słyszałem bardzo, bardzo wiele dobrego o tych, o tych bębnach, to nigdy wcześniej ich nie, nie używałem. Natomiast to, co mi się bardzo tutaj podoba, to oprócz tego, że mamy gotowe soundy, bo każdy tutaj brzmi zupełnie inaczej i można bardzo fajnie wykorzystać, to oprócz tego mamy też bardzo fajnie zagrane groove'y i mi w ucho wpadł szczególnie Dryverb. Natomiast nie pasował mi on gdzieś tam do tego klimatu, który już zaczął mi powstawać w głowie, takiego ambientowego i tak dalej, więc wymyśliłem sobie, że partię tę po prostu zwolnię o połowę, czyli wykorzystałem po prostu funkcję w Logicu i poprosiłem, żeby ten loopik, który został tutaj wrzucony z Addictive Drums, został zwolniony o połowę i wyszło coś takiego. I jak słyszycie, partia ta nie jest idealnie zagrana z klikiem, szczególnie jak na przykład posłuchamy sobie przejścia. I powiem szczerze, że to jest coś, co mi się bardzo, bardzo, bardzo podobało, tak? Dlatego, że no ja lubię, jak rzeczy są żywe, jak są prawdziwe. Tutaj mamy sytuację, w której prawdopodobnie bębniarz zagrał ten groove w jakimś tempie, myśmy to o połowę zwolnili i siłą rzeczy to jest troszeczkę rozjechane, natomiast mnie ten efekt się bardzo podobał. I tak naprawdę jedyne, co dalej robiłem z tym bębnem, to po prostu zwiększałem velocity z każdym kolejnym, każdym kolejnym chorusem, każdym kolejnym obiegiem, po to, żeby narastało to wszystko. I na sam koniec jeszcze troszeczkę zmodyfikowałem, zrobiłem takie ultra kartoflowe przejście, bo takie chciałem, i dodałem po prostu gęściej ride. Nawet nie, nie niwelowałem tych nierówności, bo one mi się po prostu e, podobały. I tak jak słyszycie, pododawałem jakieś takie akcenty, tak aby to wynikało później fajnie z groove'em całego, całego zespołu. E, jeśli chodzi o brzmienia, to dodatkowo zapiąłem na całość kompresor. Kompresor również pochodzący z pakietu. Jest to kompresor od Baby Audio Parallel Aggressor. I tutaj skorzystałem po prostu Just Put It on Your Drum Bus. <laughs> No niestety, <clears throat> czy też stety, preset się sprawdził i bardzo fajnego efektu dodał na bębenek. Tak, to wszystko troszeczkę tam ścisnął i się zrobiło bardzo fajnie. No i proszę, spoglądam tutaj na track, że użyłem tutaj innego reverbu, prawdopodobnie z przyzwyczajenia, bo R C czterdzieści osiem to jeden z moich ulubionych pluginów. Natomiast jakby z powodzeniem to brzmienie moglibyśmy uzyskać L X czterysta osiemdziesiąt, bo jest to bardzo, bardzo podobnie brzmiąca wtyczka. Nie będę teraz tego ruszał, bo cały miks mi się pewnie wysypie troszeczkę, a, a wydaje mi się, że to jest niuans.
Natomiast tak, mam zapięty reverb na całe bębny, bo po prostu były dla mnie troszeczkę za suche. Utwór stał się bardzo taki, jak słyszycie, ambientowy, otwarty, no może ambientowy nie, ale przestrzenny. Kolejną rzeczą, której szukałem, to bas. W pierwszej chwili wymyśliłem sobie, że będzie to bas żywy, nagrany po prostu, ale ponieważ nie było tutaj żadnych pluginów do operowania gdzieś tam brzmieniem basu, w jakiejś tam symulacji i tak dalej, a były fajne synty, to stwierdziłem, że sobie poszukam jakiegoś ciekawego synta. Odpaliłem sobie Brainworxa i w tym pluginie Oberhausen wybrałem po prostu jeden z presetów, który mi się najbardziej podobał. Nie kombinowałem tutaj specjalnie, bas gra po prostu prymy. Doszedłem do wniosku, że skoro już mam taki troszeczkę pływający bęben, do tego dogrywam gitarę akustyczną, o której za moment Wam powiem, no to nie będę już kombinował z kolejnym jakimś rytmicznym instrumentem, po prostu robię taki bas, żeby stawiał fajną podstawę, fajny fundament i, i, i tak, tak postanowiłem, wydaje mi się, że to fajnie działa. Jeśli chodzi o gitary akustyczne, to nagrałem je właśnie z wykorzystaniem tego mikrofonu, przez który teraz do Was mówię i uważam, że brzmią bardzo, bardzo spoko. Posłuchajcie. Wymyśliłem sobie takie specyficzne akordy z wykorzystaniem kapodastra na siódmym progu, na pierwszym progu i, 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 i to, co zrobiłem, to chciałem tę gitarę bardzo mocno skompresować po to, żeby była taka, wiecie, popowa, jak, jako taka gitara, która gdzieś jest tam w tle miksu z tyłu, po prostu rytmicznie nam to dobarwia. I też chciałem, żeby ten kompresor po prostu wydłużał nieco to brzmienie. Wykorzystałem tutaj Red trzy kompresor również z pakietu, a na całość zapiąłem reverb i na koniec zapiąłem equalizer, żeby ściąć po prostu dolne pasma, tak żeby gdzieś tam nam nie kolidowały z innymi rzeczami. No i myślę, że już na tym etapie zaczęło się robić bardzo, bardzo przyjemnie i w ten sposób stworzył nam się fajny podkładzik, który właśnie rosnął do tego punktu kulminacyjnego i pozostało tutaj dogranie e, gitar. Na sam początek nagrałem taką gitarę, która od, od razu gdzieś tam mi e, słyszała się w głowie. Chciałem mieć taką troszeczkę pojechaną gitarę, która gra po prostu takie ambientowe rzeczy i w momencie gdzieś tam kulminacyjnym Gra je w taki sposób nieczysty, czyli ja po prostu podciągałem te dźwięki tak o jakieś jedne ósme, jedne czwarte tonu. Taki miałem na początku koncept, później zostawiłem te partie jako po prostu takie dobarwienie. Tutaj tak naprawdę mamy jako trzon brzmienia właśnie Marshalla Jubilee. Natomiast tak jak mówię, jest to partia mocno w tyle, nie ma co tutaj specjalnie analizować. Dodam tylko, że skorzystałem tutaj również z takich rzeczy zewnętrznych, czyli zapiąłem sobie w pedalboardzie roto i phaser, bo chciałem, żeby to brzmienie było takie mocno pojechane i skorzystałem z repliki, czyli takiego znowu delaya zewnętrznego. I przejdźmy do tej gitary, która została nagrana na semi-hollow body, czyli na Hofnerze. I to jest bardzo fajna sytuacja, bo mamy tutaj właśnie piękny sound z Marshalla Jubilee. Wyszedłem z Classic sześćdziesiąt siedem Mono, czyli z gotowego presetu. E, troszeczkę tutaj sobie pozmieniałem jego ustawienia delikatnie. I tutaj mamy tę sytuację, w której zapiąłem sobie w Guitar Rigu e, ponownie replikę, tylko w tym wydaniu Guitar Rigowym i kompresor na tej replice. Jest to taki właśnie soundcik ambientowy, czyli jakbyśmy to wyłączyli, to sam z siebie Marshall brzmi tak. Więc jak widzicie, pogłosy robią tutaj niemałą robotę, natomiast no, pogłosują też bardzo fajnie brzmiącą już gitarę. Przejdźmy tutaj już do śmietanki, mianowicie do brzmienia solowego. I tutaj ponownie skorzystałem z Marshalla Jubilee. I mamy taką sytuację, że korzystam również z dopałki. Tak? Czyli ja w sytuacjach e, takich, kiedy korzystam z gotowych wtyczek, lubię sobie po prostu symulować takie naturalne zachowania, więc tutaj odpaliłem sobie symulację rata e, i ona nie jest włączona aż do momentu, kiedy dochodzimy do tego ultrakulminacyjnego momentu, e, więc mamy po prostu, zobaczcie, sam z Marshalla, Marshall jest wykręcony na maksa, input gate, lead master, output master, wszystko jest po prostu na maksa. E, I później jeszcze to dopinamy. Dlaczego tak zrobiłem? Dlatego, że nagrywałem na stracie i dlatego, że wiedziałem, że na początku, co widzicie tutaj fajnie po tym klipie, będę chciał bardzo mocno skręcić tę gitarę po to, żeby później mieć konkretny zapas gainu, kiedy będę chciał trochę poszredować i będę musiał pościemniać, <laughs> bo ostatnio nie, nie ćwiczyłem takich rzeczy. Więc tak, tak to wygląda. Znowu włączymy Guitar Riga, tu mamy tylko i wyłącznie pogłosy.
Dojdźmy do tej partii, dojdźmy do tej partii właśnie tutaj, e, o której Wam wspomniałem i zobaczcie, to jest e, zapięte w automatyce, nie? Czyli jak sobie popatrzycie na lampeczkę rata, to on się po prostu sam włącza. Bez niego byłoby... Więc jak widzicie, różnica jest naprawdę subtelna. Ja bardzo mocno skręciłem tutaj ten gain, distortion jest w ogóle na zero i bardziej tutaj też o ten filtr chodzi po to, żeby takie mocno e, pikowe częstotliwości e, złagodzić, dlatego że później pojechałem. Gdybym to teraz wyłączył, to, to, to te częstotliwości by trochę za bardzo kuły w uszy, nie? Więc tym się kierowałem mniej więcej, od, odpalając tutaj tę dopałkę. No i ona również się sama wyłącza. Tak, czyli kiedy dochodzi tutaj, to po prostu się wyłącza. No i tak to, słuchajcie, mniej więcej wygląda, tak? Także moim skromnym zdaniem Hitmaker Expansion Pack jest naprawdę wartościowym dodatkiem do interfejsów Focusrite'a i czyni je takimi produktami, wiecie, plug and play. Na zasadzie kupuję interfejs i jestem w stanie od razu wejść w temat nagrywania. Tym bardziej, że oprócz pluginów, które dzisiaj zobaczyliście w akcji, macie tam do dyspozycji również różnego rodzaju Digital Audio Workstation, czy też gotowe sample. Także jak najbardziej jest to coś wartego uwagi, szczególnie dla osób, które gdzieś tam dopiero zaczynają swoją przygodę z nagrywaniem. Szczególnie polecam Wam również te zestawy dwa i dwa Studio, bo sam jestem zaskoczony, jak fajnie brzmi ten mikrofon, jak fajnie się pracuje z tymi słuchawkami i nie ukrywam, że w tych pieniądzach będzie Wam ciężko skompletować podobny zestaw z oddzielnych elementów. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, zapraszam Was na mojego bloga guitarway kropka p l oraz na mój kanał na YouTube i cóż, do zobaczenia w przyszłości. Pa!